Dzień dobry, dzień dobry, siemaneczko moi drodzy, witajcie. Wreszcie wystartowała Skill Legends Royale. Wystartował. Zaczynamy nowy sezon, wszystko jest zresetowane, gra oficjalnie już wystartowała, dostaliśmy nowe postacie i widzę, że jedną z nich tutaj dostałem. Divine Warrior. Słuchajcie, weźmiemy sobie Divine Warriora, potwierdźmy tę postać. I teraz tak, jeżeli chodzi o naszego Divine Warriora, żądza krwi, ma żądzę krwi, dlatego zwiększam obrażenia o 2, ale też, czyli jak ja zabiję kogoś, to dostaję 2 obrażenia więcej on, ale jak ktoś mnie pokona, to ja też dostaję 1 obrażenie więcej. Bardzo fajna rzecz. I ta postać rzuca bardzo dużo ulti, natomiast, słuchajcie, weźmiemy sobie włócznię. Weźmiemy sobie włócznię. Dzięki temu już na pierwszym poziomie zabieramy komuś 4 obrażenia i za każde obrażenie jeszcze, które on ma, będziemy dostawać dodatkowe 10 golda. I moi drodzy, to jest to, co wam powiedziałem odnośnie talentu. Natomiast ultimate rzucamy włócznią, zadając 150 plus player magic damage razy 4. To całkiem dużo będziemy zadawać, więc zwiększam sobie atak. Co wy tutaj macie? Każdy dodge zwiększa atak. Czy ja tu będę chciał grać dodge? Nie, no oni tu grają dodge. Dodge plus crit. Uuu, dużo, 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 dużo. Ci zadają krytyki. Dobra, ulti. Ja tu będę chciał jak najszybciej ulti dobić, więc zróbmy coś takiego. Czy wygram początkowe? Nie wiem. Czy wygram początkowe? Nie wiem, ale jest to postać, która naprawdę może zdominować early game i walczę z drugą nową postacią. To jest postać, która jest dość ciekawa, ponieważ przyzywa święty młot, który zadaje 200 plus liczba staków tarczy jako magiczne obrażenia i jeszcze 60% tego, co zada, sobie leczy. Natomiast pasywka jest całkiem ciekawa. Za każdym razem, kiedy ja rzucam w niego ultimate'a, to jest 80% szansy, no i przegrałem niestety. Jest 80% szansy, że on dostanie 60 tarczy. Więc całkiem, całkiem przyjemnie. Zwiększymy sobie tutaj atak, zwiększymy sobie ultimate i leczenie z ultimate'a oraz ataki, które będą ładować ultimate. W ten sposób idziemy. I zobaczcie, on teoretycznie przedtem miał jeden atak, a zadał mi 2 zdrowia. Teraz gdybym ja z nim przegrał, gdybym ma 2 ataku, bym stracił 3 zdrowia, ponieważ moja pasywka tak działa. Czyli ja sobie zwiększam obrażenia, ale też zwiększam obrażenia przyjmowane. Tak to wygląda. No ale cóż, jedziemy dalej. Trzeba gonić ranking, prawda? I w Sky Panda 23. Zobaczmy, czy ją pokonamy. Jedziemy. Myślę, że powinno pójść dobrze. Tylko tak, ja muszę to... Oj, nie, może jednak nie będzie tak dobrze. Muszę szybciej rzucać ulti. A ta trucizna od niego mnie załatwi chyba. Chociaż rzucę ulti? Niestety, trucizna mnie załatwiła. Gram bardzo early build z tą włócznią, a ci mnie tutaj cisną. Bardzo mnie cisną. Niedobrze.
Nie jestem w stanie się nawet rozpędzić lepiej przez to, co się dzieje. Ataki będą freezować, ataki będą leczyć. Dlaczego to robię? Potrzebuję ten atak speed wbić, bo bez tego będzie ciężko. I ultimate leczący. No tutaj akurat wezmę ultimate leczący. Może tym razem uda się. Mamy trzy poisony i jest nowy przeciwnik, nowa postać też, której nie widziałem. Wystrzeliwuje rakietą i każda zadaje 30 plus hero level jako physical damage, a tutaj zwiększa magiczne obrażenie za każde dwa punkty, za każde różne skille, które posiadasz. Ok. On już sobie zwiększył o 10 ten magic damage. Ale widzicie, że jak na razie go tutaj cisnę i tą akurat z tą postacią wygram. Świetnie, dzięki temu dostanę dodatkowe punkty. Bo on miał ataku 2. No to nie będzie dużo tego golda dodatkowego, ale zawsze jakiś. Zawsze jakieś 40 golda mamy. Spoko. Pierwszy raz się udało. Redukcja poisona. I tak, zredukujemy truciznę im. To będzie bardzo ważne. Tutaj wejdziemy w to. Tutaj zwiększymy atak. I ryzykuję przesunięcie? Kurczę, nie ma. Chciałem zdobyć jeszcze jeden atak, ale dajmy sobie ulti, które będzie leczyło, ponieważ ja chcę mieć te ultimate jak najczęściej. Dzięki temu będę zadawał dużo obrażenia i dzięki temu będę się dużo leczył. To powinno siąść dobrze. No i powiem wam tak, lecę po wygraną w tej rundzie. Boję się jedynie tych z dodge'em, bo oni później mogą być naprawdę solidni. No i zobaczymy, jak będzie z tym. Jeżeli będę w stanie rzucić prędzej ulti. Dobra, na jednym ulti się skończy. Moim. Tak. Powinno być dobrze. I jest dobrze. On niestety miał tylko jeden obrażeń, więc dużo nie dostanę, ale on traci już 5 ode mnie. 5 HP już stracił. I jest to piąta runda. Na piątą rundę, kiedy runda się zaczyna, jeżeli jestem w tej dolnej tabeli, to zyskuję jedno z punkt zdrowia. Nie, wiecie co? Divine Patron's Rod. Chcę mieć szybko trzy gwiazdki, szybko dostać ulti, czyli mityk na ulti. Ogólnie osłabię się bardzo teraz, ale wiecie, nie chcę ryzykować, że później tego nie dostanę, a to będzie mi bardzo potrzebne w moim buildzie. Weźmy tak. Dodge i recover HP to nie, to zrolujemy. Dodge nie. Dobra, freeze attack niech będzie. Redukcja poisona niech będzie i tak, ultimate będzie mnie leczył, to też jest ok.
Ultimate'a głównie teraz będę szedł. Najlepiej jakby się trafiły charge ataki. To już by było w ogóle świetnie, ale ultimate tak, 240 HP będzie mnie leczył, to jest dużo, bo ja mam tylko 1400. Więc tak zróbmy. O, Beaver, zobaczymy, jak z tobą mi pójdzie. Chyba będzie dobrze, chociaż on też ładnie bije. Ale moje ulti mnie teraz wyleczy trochę. Tak, ojejku, mocno zadał, mocno obrażenia dostał. Jaka fajna sceneria. A jak idzie tutaj im? Ten też nowy przegrał, a tym? Samuel. Walczą, walczą. Dobrze. 70 już złota dostałem. I ogólnie tutaj nie chomikujemy w tym podejściu, bo absolutnie nie mogę tego zrobić. Muszę cały czas do przodu. No niech będzie tutaj ten atak. Znowu atak. Poison, który będzie true. Tak. I tutaj leczenie nie. Atak. Tak. No, atak niech będzie, bo to też doda mi trochę tego freeza. Natomiast tutaj jak będzie szło, 50 golda jest dobrze. Zadaje już obrażeń 9, moi drodzy, 8, przepraszam. Dealer. Z tamtym było nawet kiepsko. Oj, ten dużo mi zadaje. Dużo mi zadaje. Jeżeli dotrwam do rzucenia drugiego ulti, to wygram. Tylko możliwe, że on mnie rozwali, zanim to będzie, bo on rzuci swoje. Dobra, mam to. Mam to. Drugie ulti rozwaliło. Także mówię, w tym buildzie, żeby jak najszybciej rzucać ulti, to naprawdę zada dużo obrażeń. Ta postać jest dość przegięta. Natomiast później da się go skontrować. Musieliby kontrować mnie w taki sposób, że nie dawać mi stakować ulti. Dobra, zwiększymy sobie atak. Ultimate z freezem. Atak z krytem. Redukcja poisona. Uplifting byłby spoko. I chyba poczekam na uplifting, bo to też jest świetne, ale uplifting będzie bardzo dobry. I tak, ty idziesz pod tą truciznę. Ultimate i trucizna też. Dużo tutaj masz tej trucizny. Zabawne, że ja mogę wszystko u niego widzieć. To chyba tak nie powinno być, co? Że ja widzę wszystko. Przecież to tak nie było chyba wcześniej. Albo ja nie korzystałem z tego, ale nie powinienem widzieć wszystkiego. Dobra, jest kolejny pokonany i zobaczcie, ile obrażeń. 8 HP tracą. Bardzo szybko kogoś wyeliminuję. Jeżeli będzie szansa na przedmiot, który daje mi złoto za wyeliminowanych ludzi, to też je wezmę. Tutaj jeszcze walczą.
Ten przegrał. 80 sztuk złota znowu. Uplifting. Tak. Świetnie. Ojejku, kolejny poziom w uplifting. To zrobimy. Mimo że oni będą pod dodge szli. Ciekawi mnie to, że od kiedy ja mogę podglądać wszystkich przeciwników? Już zapytam chłopaków, czy oni... Czy tak zawsze było, czy mi się wydaje? Samuel. O, nie mogę się przebić, ale ulti powinno się przebić. Zobaczcie, że jeszcze się nie przebiłem przez jego shielda, dopiero teraz ulti to zrobiło. Więc może trochę poisona byłoby więcej, to byłoby lepiej. Natomiast on zginie od moich ultasków. I leży. Dobra, mamy to. Kolejne 8 HP stracił. I jest to dziewiąta runda. Więc jeszcze jedna i mamy... Przedmiot. Ultimate, Attack Boost. Ultimate. O, świetnie. Teraz stunowanko. Nie. Żeby za każdym razem, kiedy rzucam, jest szansa, żeby recoverować sobie energię. Kiedy zadaję obrażenia. Tak, to będzie dobre. Bo ja tych obrażeń będę zadawał dużo dzięki upliftingu. I to będzie mi szybko ładowało moje ultimate'y. Stunować nie potrzebuję, bo ja na dwa ultimate'y powinienem i tak ich rozwalić, więc chcę je po prostu zwyczajnie mieć szybciej. Tutaj zaraz będą mityki. Też jest spoko. I ta Sky Panda jest pierwszy. Dobra, rzucił swojego ultaska i teraz mój powinien go skończyć. Dokładnie tak się stało. O, tutaj dwóch bliźniaków na siebie walczy. Beaver czy Dealer? Dealer wygra. Tak, wygrał. A tutaj? Tutaj John Danube chyba wygra. Danube. Ich jest w ogóle trzech. Takich samych. Leży. Kolejne 80 golda dla mnie. Z włóczni. Dobra, zrobię to. Dzięki temu dobiję teraz bardzo szybko ultimate. Mityk kolejny. To jest dobre. Dobiję szybko mityk. 480 zł dostałem z tego i powiem wam, lecimy po wygraną. Lecimy po wygraną. Charge damage. Tak. Ataczki. Ulti.
Dobra, redukcja poisonu niech będzie, natomiast charge attack, freeze attack, attack, ultimate, charge damage, jest ultimate. Teraz jeszcze atak zdobyć. Jest atak. <laughs> I dwa mityki. Dwa mityki w jednej turze. Przecież to będzie... Teraz zmiażdżę każdego. Czy ktoś jeszcze ma? Nie. To nikt nie będzie miał raczej mityka. I nikt nie ma. To patrzcie, co ja teraz z nim zrobię. Widzieliście, ile poleciało tych włóczni moich? Dzięki temu mitykowi. Ten mityk sprawia, że jest 40% szans, że doda się dodatkowy atak. I to się może triggerować w combo, nie? Czyli tamten atak kolejny, kolejny, kolejny. Stąd w jednym momencie 4 włócznie wyleciały. A to sprawia, że moje ulti zostanie rzucone na samym początku. Dobra, jeden wyeliminowany. Teraz by mi się, żeby przeciwnik miał wolniej ten ultimate, fajnie by było zdobyć sobie shielda i tutaj leczenie. Tak. Leczenie będzie na wyższy poziom. No i ultimate też pójdzie wyżej. Dobrze. Tu będę jeszcze przez dwie tury miał zaniżoną liczbę punktów. Natomiast z tym już nie będzie problemu. Myślę, że tu się nic nie wydarzy raczej. Bo oni są zbyt daleko mityków, a tylko mityki mogłyby tutaj zmienić. Tak naprawdę dwa razy ich pokonam i ja już wygrywam. A oni między sobą też walczą. Mhm. O, tego jak z nim wygram, to zginie całkowicie. I no i jest po nim. Tutaj walczą. Beaver. Jak jest tutaj. John Danop, widzę, wygrywa tutaj z nimi. Tutaj Samuel chyba przegra. I Samuel wygrał. Ładnie. Samuel wygrał. On ma dużo dodge'y. To te dodge są problematyczne. Jeśli bym... Ja mogę wyobrażam sobie, że mógłbym przegrać, gdyby mój dodge... Że gdyby on zdodge'ował moje ulti, byłaby jakaś szansa, ale ja już zaraz będę miał następne wtedy. No nie, raczej nie. Tutaj zrolujmy. O, to energię pójdziemy. Albo nie, to. Będą dwa punkty, wtedy dobijemy do 40 i już będzie w ogóle świetnie. Myślałem, żeby zrobić ulti jeszcze z leczenia, ale nie wiem, czy ktokolwiek mi zagrozi, żeby to leczenie było potrzebne. Pójdziemy po prostu, żeby szybko rzucić dwa ultaski i do domu.
Patrzcie na to. O! No nawet się bronił, nawet się bronił. Nie było to takie jednostronne jak przedtem, ale i tak wygrana i jeszcze go wyeliminowałem. To jeszcze dealer z Samuelem walczy. I tutaj Beaver wygra, czyli zostanę tylko ja, Beaver i zwycięzca tego pojedynku. Którym chyba będzie Samuel. Bo on będzie miał jeszcze później dużo leczenia. Chociaż nie, Samuel przegrywa. Samuel przegrał. Dealer wygrał. Dealer jest pod kryty i leczenie. Tak, kryty i każdy kryt go leczy. Okej. Niech tak będzie. Antypoison raczej nie będzie mi już potrzebny, ale zostawię to sobie. O, chociaż nie, przejdźmy dalej. Persistent Explosion, niech będzie, ale... Nie, już to nie jest potrzebne. Dobra, w następnej rundzie już normalny hajsik będzie. Natomiast z samej włóczni już mam 750 zł. Bardzo przydatny przedmiot. Zwłaszcza na takie postaci, która... Jeszcze 10 dodatkowych obrażeń zadałem dzięki temu. No i już 13 runda. W 14 chyba już będzie koniec gry. Samuel. Do widzenia, Samuel. Tu się teoretycznie przez tarczę nie przebijam, ale... Ulti... O, może przegram z Samuelem. Jest szansa, że ja... Jest taka rzeczywistość, że ja przegrywam z Samuelem. Bo zobaczcie, ile on... Dobra, jednak nie, ale to było blisko. Bo nie przebijałem się przez niego normalnymi atakami. No to to było dość ciężkie. No, zróbmy ultimate'a, zróbmy to. Vanguardzik. I to. Dobra, o, tu jeszcze kolejny ultimate będzie. Ale to już jest koniec. Chyba że dealer ze mną wygra. W co wątpię. Aczkolwiek jest to możliwe. Czy ktokolwiek tu miał mityka? Nikt nie miał mityka. A ja mam dwa. 840 z tego. 9 obrażeń zadaję, więc chyba mamy zwycięstwo. Ojejku. Solidnie oberwał. Ale patrzcie, patrzcie, patrzcie. Jest już moment, w którym rzeczywiście mógłby mi zagrozić, ale jest zwycięstwo, moi drodzy. Tak więc oto wygrywamy pierwszą rundę i jak widzicie, mój ranking jest bardzo niski. Jest to chyba moja trzecia gra. Trzecia? Czwarta? Trzecia chyba gra w tym sezonie nowym. W tym pierwsze zwycięstwo, tak mi się wydaje. W tym pierwsze zwycięstwo. Także dopiero dobiliśmy kolejny poziom, ale co, lecimy, pniemy się dalej, pozbieramy sobie nagrody, jeszcze skrzyneczkę na końcu otworzymy. I co my mamy? Goblina dostałem, cudownie. Przyda się, nowa postać Goblin. Słuchajcie, moi drodzy, dzięki wam bardzo, trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.